Moi drodzy, ja przypominam, że dzisiaj jest poniedziałek i jak co poniedziałek to jest cykl Recepta na zdrowie. Dzisiaj mówimy cały czas o tych naszych zdrowych nogach, o tym, jak dbać o nasze zdrowe nogi. Ze mną jest kolejny gość, tym razem mężczyzna. Witam serdecznie, pan Pawel Krótki, trener personalny z Centrum Fitnessu FitPoint w Poznaniu.
Dzień dobry.
Witamy bardzo serdecznie. Panie Pawle, pierwsze pytanie.
Tak, to ja.
W jaki sposób w Centrum Fitnessu możemy wzmocnić i zadbać o nasze nogi? Bo dzisiaj o nogach przede wszystkim jest mowa.
Na wiele sposobów tak naprawdę to, czego my uczymy w naszym centrum, to jest zdrowa aktywność fizyczna. Możemy te nasze nogi ćwiczyć na wiele sposobów. Począwszy od zajęć grupowych, takich jak w klasyce fitnessu, na przykład aerobik, poprzez zajęcia takie jak pilates, poprzez treningi cardio, czy też trening personalny z profesjonalnym trenerem.
A czy treningi indywidualne z personalnym trenerem dają nam, tak kolokwialnie mówiąc, więcej niż te grupowe?
Na pewno, ze względu na to, że tutaj opieramy się na doświadczeniu i ogromnej wiedzy takiego trenera i ten nasz trening,
I tylko możemy się skupić na naszej osobie, tak? I naszych potrzebach.
tak, trener też rozumie nasze potrzeby, rozumie to, co jest dla nas najlepsze, dzięki czemu osiągamy te efekty, osiągamy te cele, na których nam zależy.
Oczywiście, że tak. A czym jest urządzenie cardio?
Cardio to jest taka ogólna grupa maszyn czy też ćwiczeń, których celem jest kształtowanie naszej kondycji. Cardio pochodzi od serca, czyli tutaj w przypadku tej formy treningu kształtujemy naszą kondycję krążeniowo-oddechową, mówiąc takim fachowym językiem. Tak naprawdę większość osób korzysta z maszyn cardio ze względu na to, że one realizują te cele, na których zależy większości osób, czyli podczas treningu cardio możemy spalać tkankę tłuszczową.
Tutaj teraz mamy materiał na ekranie naszego telewizora. Co on dokładnie przedstawia?
To jest strefa, w której mamy maszynę dość szczególną, jest to maszyna Kinesis. Jest to, można powiedzieć, taki funkcjonalny wyciąg. Pewna nowość ze względu na to, że tutaj możemy przy użyciu tej maszyny ćwiczyć możemy ćwiczyć całe ciało w oparciu o ruchy, które są bardziej naturalne dla ciała.
A proszę mi powiedzieć, jak często w ciągu tygodnia powinniśmy wybrać się do Centrum Fitnessu FitPoint, żeby uzyskać oczywiście te najlepsze efekty?
Odpowiednią ilość razy, tak naprawdę, ponieważ możemy popaść w dwie skrajności, albo ćwiczyć za mało, albo ćwiczyć za dużo, co grozi też z drugiej strony przetrenowaniem, co też jest dość ciężkim, co też jest dość częstym zjawiskiem. Bardzo często też dzięki temu możemy osiągać odwrotne efekty, możemy mieć poczucie, że trenujemy tak dużo, a efektów nie widać.
Dlatego tutaj znowu warto poradzić się u profesjonalnego trenera i zaufać jego doświadczeniu.
Oczywiście, że tak. A które partie mięśni wzmacniają ćwiczenia właśnie na urządzeniach cardio, o których wcześniej Pan wspomniał?
Urządzenia cardio tak naprawdę trenują, dzięki tym urządzeniom możemy trenować wszystkie grupy mięśniowe. Są maszyny, które są ukierunkowane bardziej na trening nóg i to jest chyba też to, czemu jest poświęcony ten program, więc mamy bardzo szeroką gamę takich maszyn w naszym centrum fitness, w klubie FitPoint, ale też trening cardio możemy wykorzystywać do tego, by trenować górną część ciała.
Tutaj, jeśli mówimy o tych ćwiczeniach, to bardziej ma Pan na myśli kobiety, czy mimo wszystko mężczyzn?
Zarówno kobiety, jak i mężczyźni korzystają z tych maszyn, ze względu na to, że większość osób, która współcześnie przychodzi do klubu fitness, jest motywowana tym, żeby troszkę spalić tkanki tłuszczowej. Istnieje takie przekonanie prawidłowe, że dzięki tym maszynom spalimy troszkę tłuszczu.
A tutaj porównanie cardio czy indoor cycling? Co jest lepsze? Co jest bardziej efektowne?
Ja bym te dwie formy ruchu połączył ze względu na to, że cardio w takim najbardziej popularnym rozumieniu jest to tak zwany trening aerobowy, czyli trening, podczas którego trenujemy tak zwaną wytrzymałość tlenową. Jest to trening o niskiej intensywności i długi. Gdyby takie były zajęcia typu indoor cycling, to nikt by na nie nie chodził, bo byłyby zwyczajnie nudne. Tutaj mamy do czynienia z tak zwanym treningiem bardziej interwałowym, o zmiennej intensywności i ten też spala tkankę tłuszczową, ale nie w trakcie treningu, tylko po.
Tutaj nowością jest strefa funkcjonalna. Co to takiego?
Dokładnie. No jest to strefa, w której mamy wiele sprzętu, dzięki któremu możemy prowadzić tak zwany trening funkcjonalny. Trening funkcjonalny, czyli ten oparty o ten ruch, zgodnie z którym działa nasze ciało. Jest to pewna rewolucja w świecie fitness obecnie i oznacza to, że wykorzystując formy ruchu, które są funkcjonalne, osiągamy nie tylko wszystkie te efekty na poziomie naszego ciała poprzez to, że nasze ciało modeluje się i kształtuje w pewien określony sposób, na którym nam zależy, ale także osiągamy sprawność i zdrowie. Czyli ma to przełożenie na to, że plecy nas mniej bolą, nasze nogi są bardziej sprawne i nasze samopoczucie jest lepsze.
Super. A kiedy będziemy mogli zobaczyć takie efekty? Po ilu zajęciach są one widoczne gołym okiem?
Tak naprawdę pierwsze zmiany zachodzą bardzo szybko. To już po kilku treningach widać poprawę na poziomie ciała. Przede wszystkim na poziomie samopoczucia, bo to też jest ważne. I oczywiście ta praca to też jest bardzo ważne, byśmy poprzez wszystkie poprzez ten cały czas spędzony podczas treningu też wynosili pewne prawidłowe nawyki związane z naszym stylem życia, aktywnością fizyczną, dokładnie, by te rzeczy przenosić na nasze życie, by one nie stały się tylko krótkotrwałym doświadczeniem, ponieważ tak naprawdę nie oznacza to, że to jest coś prostego, oczywiście te efekty widzimy, ale jest to też praca na całe życie, prawda?
Czyli też żywieniowe, prawda? Mhm. Czyli jeśli chcemy otrzymać 100% tych efektów, to oczywiście musimy zmienić nasz dotychczasowy styl życia, jeśli on był wcześniej niestety niezdrowy.
Dokładnie.
Ja się spotkałam z takimi zajęciami jak Zumba, które są bardzo popularne, myślę, wśród kobiet ostatnio w różnych klubach fitnessu na terenie całego Poznania. Czy cieszą się dużym zainteresowaniem również u Was w FitPoint?
Bardzo dużym.
Mhm.
Też u nas przeżywamy tak zwany fenomen zumby.
<laughs> Jak wyglądają takie zajęcia?
Są to zajęcia tak naprawdę, które przypominają zabawę, ponieważ leci tam pewna skoczna, radosna muzyka, do której można zatańczyć w stylu różnym,
Mhm.
w oparciu o różne style tańca. Między innymi poprowadzone przez instruktora.
Mhm. Czy to kobiety częściej się na zumbie pojawiają, czy również można tam spotkać mężczyzn?
Ja jeszcze nie byłem na zumbie, ale z tego co wiem, to raczej kobiety.
O, proszę. Mhm. A które z zajęć, jeśli moglibyśmy teraz tak podzielić, właśnie jeśli chodzi o płeć i kobiety, i mężczyźni, to które cieszą się większym zainteresowaniem? Dla której grupy? Zaczynamy może sobie od mężczyzn.
Na jakie zajęcia mężczyźni częściej chodzą, tak?
Mhm, tak, na miejscu pierwszym byłoby wtedy?
Na pewno jeśli chodzi o formy treningu cardio, byłyby to zajęcia na rowerach, czyli indoor cycling. Panowie też lubią powalczyć, więc w ofercie naszego klubu mamy też sztuki walki, począwszy od boksu, także mamy brazylijskie jiu-jitsu.
O, super.
Te zajęcia są bardziej popularne pośród panów.
A kobiety wolą coś bardziej subtelnego.
Kobiety, subtelnego zajęcia typu pilates, yoga, wszystko to, co jest w tej tak zwanej strefie body and mind, która pracuje zarówno z naszym ciałem, jak i z naszym umysłem.
<laughs> Mhm.
No i cała oferta zajęć typu aerobik.
Mhm. Zainteresował mnie Pan ofertą Indoor Cycling. Właśnie się zastanawiam, jak dokładnie takie zajęcia wyglądają. Tam też jest trener?
Tak, jest instruktor, który
Mhm.
siedzi na swoim rowerze twarzą do grupy, jest DJ-em, puszcza muzykę i motywuje grupę do tego, by wytrzymali na danym podjeździe, dajmy na to.
I nadaje tempo. Mhm. Mhm. Jak wygląda taka fikcyjna przejażdżka? Na jakiej zasadzie najpierw idziemy pod górkę, potem na równym terenie? Jaki jest poziom?
Wszystko jest oczywiście dostosowane do grupy. Są różne poziomy tych zajęć.
Mhm.
Każdy trening rozpoczyna się rozgrzewką.
I jest to wszystko dostosowane tak, żeby wszyscy byli zadowoleni.
Mhm. To już teraz na sam koniec proszę przypomnijmy, gdzie mieści się Centrum Fitnessu FitPoint i jak do Was trafić. I wiem, że spieszy się Pan również na zajęcia, które są o godzinie 19, więc może od razu zaprośmy naszych telewidzów.
Tak, o godzinie 19 będę prowadzić trening funkcjonalny przy użyciu taśm TRX. Jest to pewna nowość. Jesteśmy jednym z niewielu klubów, który tego typu ofertę wprowadza dla naszych klientów.
Mhm.
Zapraszamy wszystkich Państwa do naszego klubu na ulicy Hetmańskiej 91 na Wildzie.
Super. Dziękuję serdecznie za nasze dzisiejsze spotkanie. Wobec tego ja również Państwa bardzo serdecznie odsyłam do Centrum Fitnessu FitPoint. Jeszcze na zajęcia Pana Pawła o godzinie 19 zdążycie, także proszę pakować walizki i odsyłam Was do fitnessu, a my teraz zapraszamy na wiadomości, czyli raport dnia, który przygotowała dla Was Laura, a tuż potem kolejny gość. Do zobaczenia.